Cześć, witam Was na kanale Monia Gotuje. Dzisiaj pokażę Wam danie na szybko, które sobie robię teraz do zjedzenia. Pokroiłam tutaj paczkę parówek dobrej jakości, kawałek cukinii, kawałek papryki i cebulkę dymkę, szczególnie tą część białą kroiłam. I wszystko delikatnie podsmażam, przyprawiłam solą, ostrą papryką, oregano. I do tego teraz, jak to się ładnie, delikatnie zrumieni, wrzucę ryż. Ryż jaśminowy, fioletowy, który mam ugotowany w innym dniu. Został mi z obiadu i wykorzystam go teraz do tej potrawy. Wrzuciłam ryż i teraz mieszamy. To jest takie danie na szybko. To trzeba dobrze wymieszać. Jeszcze do tego dodamy łyżkę ketchupu. I teraz wystarczy tylko zamieszać i danie mamy gotowe. Tak prezentuje się na talerzu. Jeszcze do tego herbatka z owoców leśnych i możemy zajadać. Dzięki za oglądanie przepisu. Zapraszam na moje inne przepisy, na mój kanał Monia Gotuje. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa i smacznego!